Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witam was w kolejnym odcinku z gry Euro Truck Simulator 2 i dzisiaj jest obiecywane multi i dzisiaj jest ze mną Piotrek.
Witam.
Jak widzicie, Piotrek jedzie czerwonym manikiem w kolorach straży pożarnej. Jedziemy do Katowic. Ogólnie nie patrzcie, skąd mam Volvo, pytanie. To nie jest profil, na którym gram na serii, to jest profil ten, który może pamiętacie trochę z live'ów, może nie pamiętacie. To jest ten profil, na którym jeździliśmy na live'ach, który jeszcze wam pokażę w statystykach swojej firmy, menadżer firmy, menadżer garażu. Jak widzicie, to jest ten zapis tylko, który jeździliśmy na live'ach i na nim będziemy nagrywać multi, bo tylko tutaj mam ciężarówki. Tak myślę, tak postanowiłem sobie, że na tym zapisie będzie multi. No i nie patrzcie też na pieniądze, ale jak to Piotrek powiedział, na multi tak jest. Ogólnie dzisiaj plan jest taki, że ja jadę do Katowic z pustymi beczkami 9-tonowymi. Nie wiem, po co komu puste beczki, ale okej, do Stokes. No i przychód za zlecenie mam 29 tysięcy, pozostało 9 godzin i przerwa na odpoczynek za 11 godzin. A Piotruś, co masz?
Więc tak, ja mam też ładunek do Katowic, do firmy Stokes. Ładunek mam trociny, 14 ton. Oczekiwany między wtorkiem 22 10, środą 4 rano. Przychód zlecenia 56 tysięcy.
Co, lecim?
Lecim.
A w tym, a nie wiedziałem, że w tej wannie można trociny przewozić. To co, ty jedziesz pierwszy, czy ja mam jechać pierwszy?
Jedź pierwszy. Albo że chcesz, to nawet się jeszcze później w połowie zmienimy, jak chcesz.
No później się zmienimy. To gdzie będzie połowa?
<laughs> No mamy 400. No myślę, a będzie 300 coś kilometrów, a to się zmienimy.
O, na razie, ja tylko ja jadę szybko Volvem.
A jaka prędkość ustalamy?
Nie wiem. Chyba 90, to nie?
No, 90 ustalimy.
I więc dlatego mówię, żeby nie było pytań w komentarzach. Skąd mam ciężarówkę? O, Gaźnik zcheatował pieniądze i kupił ciężarówkę. Nie, nie, nie. To jest ten zapis live, tak dobrze pamiętam. Lewo, no nie?
A nie w prawo? Ja mam tu w prawo jeszcze niby.
Ale tamtędy dłuższa droga jest.
A.
Bo to ci wyznacza, no nie?
To spoko.
Ale zjedziemy na pobocze, ustawisz sobie na mapy, no nie? Jeszcze raz tutaj zjedź na pobocze, Piotrek, i sobie ustaw na mapy tędy.
No to sobie ustawię.
Bez tego, przez Poznań. No tędy byś po prostu przez centrum przejedziemy, tak? Od razu na autostradę, ja już ustawiłem sobie.
Okej.
Ile masz godzin? Ja mam 5:15. I już szybciej pójdzie, więc jest gitara się.
No.
Już dzisiaj też nie będzie pytań. Chyba że Piotrek ma jakieś pytania do mnie. Nie.
Nie, raczej tak nie mam pytań.
O, uważaj, bo tu za... O. Nie widziałeś tego?
Nie?
Na dwóch kołach jechałem. Nie mam. I tu dzisiaj multi na multi nie ma pytań, nie będziemy dawać pytań. I widzicie sobie ktoś w jakiś PL dziku pojechał. Ten mnie długimi błogosławi z tyłu.
Nie, akurat mam krótkie, teraz mam trudne, o.
Ej, jak ja trochę jasno.
Tak troszkę się nie rozpędzaj tym Volvem, bo ja tym manikiem to troszkę wiesz.
Ej. A, bo ja... Moje Volvo jest tego. Szybkie. Moja Honda, szybsza niż wygląda. Teraz dodali to w Euro Trucku to opcję możliwości większego wychylenia się, no nie? Jak lusterko przodu padł.
Tak.
Tego co oglądałem.
Mam nadzieję, że nic nas na trocze nie spotka jakichś takich, wiesz.
No, chyba że jakiś debil będzie jechał i w nas wiedzie. Bo jakiś taran, albo taki Roman, z którym ostatnio grałem w CS i wstawiłem na YouTube'a. Wiecie, o którego Rumuna chodzi. Ja się widzę, co nie? Ja cię widzę. To muszę przygrzać, bo jest zielone akurat. Tobie też radzę przygrzać, no i na pomarańczowy pojedzie.
No tam też ja to akurat na pomarańczowym zdążyłem, nie?
Aha.
Tamte poprzednie.
A co jakieś kurde torowisko jest po prawej stronie?
A nie wiem.
Jakaś firma mi się wydaje.
To będzie jakoś. I teraz w prawo, nie? Będziemy jechać.
Tak, teraz w prawo. Na A2 wyjeżdżamy. Będziemy jechać do lefta, Piotrek.
Spoko.
A to z Poznania... Ej, ale to praktycznie to w twoją stronę jedziemy do Katowic.
No nie, aż tak nie.
No ale no, A2 trochę jedziemy do ciebie.
Do Wrocławia byśmy musieli to jechać.
Piotrek... Mówisz?
No.
A to lew to gdzieś koło Wrocławia bardziej?
Pomiędzy Poznaniem a Wrocławiem.
A czyli tak w środku jest, tak?
Tak.
Teraz Piotrek będzie miał tego, moich widzów pod chatą.
<laughs>
No ale adresu nie powiemy, możecie chodzić gdzieś tam, tak jak ja mówiłem, gdzie ja mieszkam, możecie gdzieś chodzić, mnie szukać, a u Piotrka po lewcie możecie szukać, a i tak Piotrka nie znajdziecie. Piotrek wygląda jak tajniak, no nie Piotrek?
No.
Ej, albo mi się zdaje, albo tutaj dodali te niebieskie te bramy. Znaczy te bariery.
A może to dali, bo tego chyba nie było.
Tego nie było.
Dali manik, manik, ruchy, ruchy.
A i bramki chyba, i bramki Piotrek jeszcze dodali.
Nie, bo było? No już nie pamiętam.
Nie, tych niebieskich nie było barier, na 100%, bo ja jeździłem, no nie, tędy, na promocie niby jeździłem, ale tego. I tu bramki jeszcze dodali. No ja zawsze muszę przywalić bramkę. Wiesz co Piotrek, ale grzejesz, będziesz przede mną jechał?
Postaram się przykrzać, tylko zanim ten... Wow. Nie widziałeś tego.
Nie.
<laughs> Nie zmieściłem się.
Grzejesz Piotrek, grzejesz. O, tego też nie widziałeś.
<laughs>
A ile tak jedziesz o 90 tym?
Ej, ale chwila. Musimy się jeszcze na chwilę zatrzymać, sekunda.
Czego?
Pokaż, powiedz mi, jak ty to masz tu na mapie? Zaznaczone.
Ja jadę A2 przez Łódź, przez Łódź.
Aha, dobra, już mam, nie, już mam. Bo jakoś mi dziwnie ta nawigacja pokazywała. Nie wiem dlaczego.
Ja jadę przez Łódź, no nie?
Czekaj. Jeszcze na chwilę. No, przez Łódź, tak. Przez Łódź.
No.
Dobra. Nie, podczas mi nawigacja zwariowała trochę, powiem ci szczerze. Tak, tak, panie trąbisz. Ja to jadę.
No, zbierasz się z wanną tak zwaną.
Nie lubię z tym jechać.
Nie lubisz z wannami jeździć?
No.
A wiem, bo zawrócę, no nie? Szczególnie na zakrętach, no nie?
I szczególnie na torach. Wiesz o co Kasiu chodzi.
O. Wiem. A wiesz, że ta wanna to jest tego, Piotrek, przyczepa pociągowa, taka co na pociągi zakłada.
Do tego nawet nie wiedziałem, tak szczerze.
No masz nawet z tyłu takie bolce do pociągu chyba, co do przyczepy. Ten, co robi, zjeżdża na pas bezpieczeństwa.
<laughs>
Oponę będzie musiał chyba zmienić.
Ty, bo jadę 94 tutaj.
Więc, Kasia, co tam planujesz na YouTube?
Piotrek, trochę ja tu jadę stówę już, no nie?
A mieliśmy 90 jechać, panie. Ja jadę 90.
Panie. Ja jadę pewnie 90, 85 nawet. 5 km wolniej, żeby w ciebie nie walnąć w razie, no nie?
Jak coś mogę przyhamować ostro.
Nie, to wiesz, to ja odbiję na lewy pas. To ja przez jakąś rzekę przyjeżdżam, chyba nie. To mi się wydaje. Rzeka jest? Nie, torowisko jest.
Ale rzeka też jest, to jest jakaś.
Może Wisła. Piotrek płynie przez Poznań Wisła?
Warto.
Ale nie, Wisła płynie też, no nie?
Nie. <laughs> Paliwo?
Bo ona wypływa z Poznania. Nie, nie potrzebuję, mam pełny.
Potrzebujesz?
Ja mam pełny bak wody, bo od pracownika wziąłem. Nowa stacja! Tej stacji też nie widziałem, żeby była nazwa takiej stacji.
A jak była nazwa, bo nie zwróciłem uwagi.
Na P. Pentinel, coś. I tak ja mam moda na oficjalne stacje, na singlu, więc... Znaczy na promocie, ale nie mam jeszcze promocji zaktualizowanego. Kurde. Jak ja wejdę na... Piotrek, jak wyjdzie, no, jak będę już miał dodatek do Euro Trucka, no nie.
No.
O, helikopter leci nad tobą.
O. <laughs>
Tego. Jak będę już miał dodatek do Euro Trucka La Ville de la Frin, czy wyjdzie promoc? Może już wyszedł, ale mój pewnie nie będzie działał. Ale jak już wyjdzie promoc, to Piotrek będzie się działo.
Ja czekam na tą, na Węgry. Nie wiem, czy już jest aktualizacja, czy nie.
Jest aktualizacja, nawet wujek Bohun mówił. Albo mi się zdali, albo też na tych autostradach teraz dali te, na tych tunelach dla zwierząt, te płotki. Bo tego też nie było, tych płotków na tunelach dla zwierząt. To było.
Wiecie, było chyba.
Chyba.
Chyba. O, roboty drogowe tutaj jakieś, co się nie mogą skończyć.
No. A, parking pewnie robią. A parking jest tutaj, więc po co tutaj mieliby robić, albo...
<laughs> 214.
Kurde, ale ci... O, tam jakaś farma jest.
Te po prawej?
No.
No faktycznie.
Te, ale serio dali nowe bariery jakieś na drodze. Tego nie było, Piotrek. Ty mnie nie oszukasz.
Nie chcę kłamać, nie wiem jak to, czy to było, czy nie. Ale mi się wydaje, że tamtych niebieskich chyba nie było, ale...
Tych też chyba nie było.
A wiecie, gaśnik przejedzie z tyłu.
Trzymam stałe 90.
Ja też mam stałe 90. 190 kilosów.
A masz piłeczkę z Rocket League'a zawieszoną, żeby ci się bujała?
Nie, nie mam właśnie, zapomniałem zamontować, powiem szczerze.
O, to też jakieś nowe tego. Poprawili dużo na tej nowej wersji Euro Trucka.
Fotoradar. Dobra, zwalniam.
No mandat, kurde, o kilometr przekroczona prędkość.
O.
Zawsze musi mnie złapać fotoradar, zawsze.
I 332 zł poszło.
<laughs> O cię panie, samochodzik mi tu się bujają.
Teraz będziemy cieszyć w prawo.
Mhm.
Gaśnik, wydaje się, że nie doczekałem odpowiedzi. <laughs> <laughs> No.
Jaki? Co planuję na YouTubie, tak?
No.
Dużo, Piotrek, rzeczy. Ja nie, tak, teraz jakby trochę pan Imeto mi pomaga w sezonie, żeby nie trwał jakoś długo. 17, więc wiesz. Otrąbili mnie. Więc wiesz, niedługo, nie, myślę, że po nowym roku, że jakoś w marcu wystartuje drugi sezon z Farminga 17. Myślę, albo w lutym. Fajnie by było. O tak, jakieś tutaj o, Piotrek, wiesz choinkę na święta. O, fuck!
Co tam?
O barierkę zahaczyłem.
Ja myślałem, że ten.
Co?
Że ja zahamowałem i po prostu nie zdążyłeś ten wyrobić.
Nie. To było. A w tak to ja jeszcze jeździć Piotrek umie.
Ale jak kurde Piotrek, jak ja powiem ci, że na razie to jak dostanę pod choinkę za tydzień, w sobotę jest Wigilia ogólnie, więc będą prezenty ludzie. Cieszcie się.
Czerwone światło.
Wiem, widzę. Więc cieszcie się, że będzie Wigilia w sobotę już za tydzień, bo my nagrywamy w sobotę, więc dla nas to jest za tydzień. I będzie bardzo fajnie i Gaziek wyciągnie spod choinki dodatek La Ville de la French, czyli Francja. Czy on się nazywa La Ville de la French, czy Viva la French?
FIFA chyba.
Dobra, tak. Viva la French, to będzie jazda naprawdę. Wyjdzie nowy ProMods, to dodajemy od razu do serii z Eurotrucka i będziemy jeździć przez Krosno, może Lew to mają dodać podobno nawet, z tego co słyszałem. W nowej wersji ProModsa w Polsce. Mają dodać tam Kołomni, coś tam mają dodać, tam kopalnię mają dodać. Więc będzie się działo. Bo chyba że tego nie dodadzą, bo oni są dziwni. Czego ty hamujesz tak 200 metrów przed światłami?
Za ten, zakapiłem i dlatego tak ostro przyhamowałem, wiesz?
Teraz ja pojadę pierwszy. Zobacz, jak się jeździ.
Sorry. Bo to rata.
Tak nie złapie. Jakiś Sony The Game. A tu Niemcy też jeżdżą z nami? Mogą jeździć tutaj Niemcy?
No raczej też. Wow!
Ło!
Kurde, sorry.
Ale nie dotknąłeś mnie nawet, wiesz o tym?
Nie?
Nie.
Wow.
Nie.
Sorry.
Ale Piotrek, <laughs> hamowanie było ostre, więc zapomniane do tyłu wzięło.
No. Nie masz jakichś odskoczeń?
Kurde, Piotrek. Co? Nie, nie mam. Co ty? Nie mówię, że we mnie nie dotknąłeś. Jest to zielone czy nie ma?
Ja wciskałem hamulec i nie tylko hamulec.
Bo... Jest zielone.
No bo nie wiem, że tu jest światło.
My w Łodzi jesteśmy?
Tak, w Łodzi.
A to jest Łódź?
Łódź.
Pewno.
Na pewno.
Jesteś tego pewien?
Nie, jesteśmy w Lublinie.
O, to ja już mogę jechać. O, kolejne jakieś roboty. Już tu buduję i wybudować Piotrek nie mogę. Po prawo. Ale to powinni zrobić w Eurotrucku, bo jak już zaczęli, to że ktoś tu zaczął tu budować, to już powinien skończyć, no nie? To trochę ciekawe, ile by to tego ważyło taka gra.
Na Katowice to prosto, tak?
Tak, na Katowice prosto.
A na Giewont to którędy?
Na lewo.
Nie ma, na lewo mam na prawo, mogę w prawo skręcić. Jak chcesz, pojedziemy dłuższą drogą.
Ja mi tam obojętnie, tylko czekaj nad światłami.
Na razie to prosto. Ja tu 110 lecę tym wolnym.
No właśnie widzę, ja dogonić nie mogę, ty lecieć 110.
A ty lecisz 110?
No, bo cię próbuję dogonić, a coś nie mogę.
Ja już lecę 120 prawie. Nie no, 110 lecę. Ale z takim ładunkiem 9 ton to co to jest, no nie?
No ale rzucę tą, mocno skręcę, to rzucę tą naczepę.
Piotrek, zaraz taki fajny zakręt, to nie hamuj.
Nie hamuj.
O, było w to wjechać, Piotrek, teraz w prawo, zobaczymy, co by się stało.
To spróbuj ty pierwszy, dobra?
Nie, dzięki. Nielegalne wyścigi w Euro Truck Simulator 2 MP. Chcesz się przespać?
Nie, nie potrzebuję. Bałem się tyle razy, że...
O, ktoś jedzie. Pozdro z YouTube, ziomeczku, pozdro z YouTube.
Szerokości, kolego, dzięki.
Rokosi.
Je! Je! Jakiś tyłek, nie wiem, je! Już temat dostałem.
No i...
<laughs>
Nie ty chcesz chyba, żebym odchudził portfel, nie?
Co to dostałeś? To dostałeś mandat?
No dostałem.
Pozdro z YouTube'a, kurwa. Ale dobrze, ale się wdarłem. Pozdro z YouTube'a, kurwa.
Pozdro z YouTube'a.
Pozdro z YouTube'a, Piotrek. Pozdro z YouTube'a.
<laughs>
Pozdro. Ale to tak cicho słychać na tym Eurotrucku jest, to nie?
No.
Ale dobrze, że w ogóle to dodali. O, ile tu jest osób! Czy my jeszcze jesteśmy w Katowicach? Tu konwój jedzie. O, jedzie konwój. Pozdrawiamy z YouTube'a wszystkich szerokości ludziska. Pozdrawiamy wszystkich.
Szerokości.
No dzięki, szerokości przyczepności życzę.
O, kolejni jacyś dorośli, sami dorośli, jewdo.
Piotrek, się sami dorośli jeżdżą. Tu jedzie niedoceniony. A ty nie, ale dużo, dużo osób takich po wieku podeszłym gra w Eurotrucka też, no nie?
Tak.
Na przykład Artur, ten wujek Bohun, tam widziałem jeden pan na Twitchu, live oglądałem to.
No, teraz widziałem na YouTubie dzisiaj, że też, że ta Iwona jeździła Eurotrucku.
Wiem, ja widziałem.
Wiesz, ile ty się te pędzisz?
Bo ja mam Volvo w LPG.
<laughs> A nie w TTI?
Nie. A ja ci powiem, że dużo. No jak ostatnio mówię, live oglądałem takiego pana starszego. Po 50. Pozdrowionka z YouTube'a, szerokości życzymy. A ten nie odpowiedział. Piotrek, to jest z nim pogadaj.
A to Polak w ogóle jechał?
Nie. Ale ja ci powiem, pan po 50 grał Eurotrucka, no nie na live.
Ja wiem, ja wiem.
Ty, jakiegoś typa dogoniliśmy, Piotrek tutaj sobie jedzie. Przed nami. Pospiesz się, Piotrek.
No staram się, jadę 110 kolego.
Widzę cię tam, kurde.
Też mi teraz się odskoczył, że cię dogonić nie mogę.
Boże, ten gościu ma takie lagi. Uważaj, bo trochę się tepnął prawie we mnie. A my już w Katowicach jesteśmy, kurde.
No, 15 kilometrów mamy.
9.
Wiesz, Kaśnik, jak rozmawiamy i ten, to po prostu szybko.
Prawo!
A nie w lewo?
Bo skręcić, zobacz. Zobacz, jak on skręci, ty. <laughs> Wow!
Profesjonalnie.
Jesteśmy u wujka Bohuna. On mieszka na największym osiedlu, on mieszka na drugim największym osiedlu w Polsce, tak?
O tak.
O, to jakaś kobitka idzie w dżinsach.
Kasia, ty nie masz na kobietkę, na kobietki, tylko wiesz.
O nie, to jest ta tego, że... O, ja sobie...
Rozładunek czeka.
No niestety, Piotrek, życie. Niestety nam multi trzeba cofać. A my to bardzo lubimy. Mam nadzieję, że nikt nie będzie wjeżdżał.
To masz tam gdzie ja?
No czekam, aż ty cofniesz, nie?
To mi to trochę zajmie, a tobie?
I chwila, moment, no poczekam, aż ty cofniesz.
Ej, a patrz!
Tak.
<laughs> Dobra, nowy poziomik.
Aha.
Długi, długi dystans. <laughs>
Ja tego nie skomentuję, na kryzys znalazł jest koło mnie, nie?
A gdzie moja przyczepa? Aha! Ej, co się stało z przyczepą?
Nie wiem, ale nagle przede mną się znalazła naczepa.
Aha. A to się będzie wparkowywał, czy jak to działa?
No jak ty to zrobiłeś?
No tutaj wiem, zawsze klasa Enter i przepraszam, nie, ale nie chce mi się. Ty jest mój ładunek. Dobra.
O, masz tytuł odcinka, to jest mój ładunek.
Nie no, a patrz, a to jak to mi się nie chce, to oni dają po boku przyczepę?
Nie, nie mam takiego czegoś.
Ale ja mam takie coś, przepraszam, ale śpieszy mi się. Miałem takie coś do wyboru i 0 expa za parkowanie. Dobra. Więc tak, tutaj Piotrek się parkuje, no my zakończymy dzisiejszy odcinek. No i co, dzisiaj grał ze mną Piotrek, jeździł czerwoną strawą pożarną, to man. Chcesz coś, Piotrek, powiedzieć na koniec?
Dzięki za zaproszenie i do następnego odcinka.
No, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!
Cześć.